Mija, nie mój grzecznie jedzie.
Ty no jak, no kurwa 150 nie mogę tu kurwa dojechać.
A on się sam jedzie jeden.
Sam jedzie?
No. Już teraz nas nie dogoni. <laughs>
To sam jedzie, to mi chuja zrobi, kurwa.
Jedź, odjeżdżaj pomału od niego. Tu jest chyba...
Pomału. <laughs> Ja 120 jadę, kurwa i tak.
No tu ile wolno? 120.
No nie wiem, czy 120.
120 tu wolno. Jedź 130, 140. Witam wszystkich gorąco. Tym razem mamy na kanale Mercedesa AMG a45s. Auto ma 2-litrowy, czterocylindrowy silnik benzynowy z turbodoładowaniem o mocy jedynych 421 koni i napęd na 4 koła oraz automatyczną dwusprzęgłową skrzynię biegów. Jakieś 30 lat temu, gdy na co dzień ujeżdżałem Ładę 1300 mego taty, zostałem przewieziony czerwonym kadetem GSI o mocy 150 koni. To był jakiś kosmos. Szło to jak złe. Miało jeszcze te futurystyczne wówczas elektroniczne wskaźniki. Zastanawiałem się niedawno, czy dziś jakiś kompakt jest w stanie zrobić na mnie jeszcze takie wrażenie. No i jest, oto on. Przy nim moje E90 325i jest jak ta Łada 1300 przy kadecie GSI. Auto, tak samo jak i poprzednie, mamy do dyspozycji dzięki firmie Hypecar. Jeździliśmy nim chwilę po tym, jak oddaliśmy Dodge'a, więc siłą rzeczy będziemy odwoływać się do wrażeń, jakich dostarczyła nam potężna V8 z poprzedniego filmu. Pytanie, jakie się nasuwa, to panie, a ile to wytrzymie? Toż to tylko 2 litry i 421 koni. Tak ponad 210 koni z litra, to musi klęknąć chwilę po gwarancji. Nie wiem, nie znam się, nie wydaje mi się, żeby to był mistrz trwałości i żeby bezproblemowo nakręcił setki tysięcy kilometrów, ale z drugiej strony AMG chyba wie, co robi. Motor ma zakuty wał i tłoki, więc chyba to jednak trochę pojeździ. Nie wiem, nie znam się, sam jestem ciekawy. Oj, to już jest twardo.
Twardo, twardo. Tu będzie bardzo twardo.
No ale niestety tego pomruku już nie ma, tego V8.
Nie. Ale zaraz na sport podrzucimy, to będzie strzelał.
Pracuje tak bardzo zwyczajnie.
Gaj do samochodu.
A to ja tu już nie będziemy ruszać dzisiaj.
Nie, tam. Ja będę chciał, to się przejedzie teraz.
Nie, mamy jeszcze do dyspozycji na dzisiaj Toyota GR2, ale chyba sobie damy spokój, bo półgodzinna przejażdżka Dodge'em to już było masę wrażeń. A teraz się jeszcze przejedziemy tym i myślę, że na dzisiaj wystarczy. Następnym razem zostanie Toyota GR2 i... O matko, córko.
Ten chyba do codnia byłby lepszy, no nie?
Monika do pracy nie jeździ. <laughs> Do szpitala. Tamten to był taki absurdalny monstrum. To jest taki samochód z bajerami wszystkimi po prostu. Tutaj masz tyle tych opcji, wszystko się świeci, kolory, nawet nawiewy się na fioletowo świecą. W nocy to po prostu w nim jest, musisz wszystko poprzełączać, bo...
I po co to? Komu to potrzebne? Kierownica jak z jakiejś Formuły 1, kurka wodna. Zobacz, nawet się łopatkami nie pobawiliśmy w tamtym.
Czytałeś to?
Aha. Tryb Sport Plus, tak?
To jest, nie, to jest tryb AMG Track Pass, jakaś nowa, coś, jakieś tam, tu już jest performance.
Ten wygląda samochód na taki dziki, szalony, ale nie absurdalny.
Ale nie mam prędkościomierza, mam tylko ten.
Jeszcze tylko powiedz, że jeszcze jest ten. Start-stop system.
Jest, ale wyłączony akurat teraz, na szczęście.
A to i kamera przednia. Panie kochany.
Mhm. Teraz to samo, widzisz?
Zielone, zielone.
O, teraz mam wskazówkę, ale nie mam <laughs> cyferek.
Zegarek jak w starym Mercedesie. Na cyferblacie. Auto brzmi fajnie, nawet bardzo fajnie, jak na cztery gary, ale bezpośrednio po przesiadce z Dodge'a pod względem dźwięku oczywiście nie ma szans.
Przynajmniej hamulce są.
V8 brzmi bosko. No weź sobie zrób z tymi zegarami.
No robię, no nie, kurwa nie wiem. O! Chuja.
Panie, trochę techniki. O, było, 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 było. My wiesz, już starej daty ludzie musimy mieć klasyczne zegary, a nie jakieś tam wymyślne.
No dokładnie, kurde.
Godzina. <laughs> O, jest.
Jest.
Prędkościomierz. Do 300.
A, tu jeszcze masz ten. Zawieszenie.
Mnogość dostępnych ustawień, tego co ma się wyświetlić, jak się ma podświetlić, różnokolorowe podświetlenie nawiewów, to wszystko jest mało ważne. Trzeba by nad tym chwilę posiedzieć i na pewno jest to do ogarnięcia. Ale nam szkoda czasu na małe istotne drobiazgi. Samochód, komputer. My skupiamy się na samochodzie. A czemu na ekranie jest srebrny? Felga też się nie zgadza. Spoilera nie ma.
Oszukali nas. <laughs> Składak.
<laughs> No nie, dobra, nie będziemy się bawić teraz kolorami oświetlenia, Hubert.
Nie, nie, tylko tak wiesz, zrobię, to niech będzie te menu. Wiesz, jak się obsługiwać tym.
Nie wiem, człowieku, pojęcia, nic nie wiem.
No masz R-kę, masz tam.
Jak tu się biegi włącza, tym?
No. Do dołu.
I do dołu.
Nie, to parking, nie musisz naciskać, bo to tylko parkujesz. Dobra, i masz teraz ten. Masz D, napisane masz D. Poczekaj. A, Anka dzwoni. Na Sport Plus jesteś cały czas, także może tu pokrętłem przekręcasz.
Porównując to do Dodge'a, auto nie jest tak spektakularne. Nie ryczy tak pięknie. Nie wykręca aż tak mocno głów przechodniów, ale jest szybsze i o niebo pewniejsze w prowadzeniu. Hamulce to przepaść w porównaniu z Dodge'em, oczywiście na plus Mercedesa. Jedynie reakcja na gaz lepiej wypada w Dodge'u, no jednak turbo potrzebuje chwilki na zadziałanie. Niewielkiej chwilki, ale tą chwilkę czuć.
Kurwa, jest 170, dociśnie w fotel, ja pierdolę, co? A dobrze się trzyma, nie?
Dobrze się trzyma, kurwa, jest za szybko. Jak spoglądam na licznik, to mi noga z gazu ucieka wtedy.
No, szybko, szybko jest.
Bo się wydaje, że jeszcze spoko, pełna kontrola i w ogóle, w szczególe
Szybko, szybko. Za fajery się nie bałem, tutaj trochę bardziej.
po łuku idziesz, oglądasz na liczniki, o.
No i tu jest 4x4, no to prawda, to jest hatchback, wiesz.
Z tym, że tu wciśniesz gaz i jest taki ułamek sekundy dopiero kopnięcie, a w Dodge'u było natychmiastowe. Zobacz, teraz daję gaz w podłogę, uwaga, i
No jest, jest, jest.
o, widzisz, dopiero jest
Tak, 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 jest.
i dwójka z przodu.
No.
Ale tu przynajmniej w lusterkach widzę, co się dzieje dookoła, ogarniam gabaryty samochodu, no i jest stabilność, no zupełnie inna stabilność. Nie to, żeby tamten był jakiś niestabilny, ale no jest różnica.
Ale przy spokojnej jeździe możesz normalnie jechać. Weź sobie komfort włącz.
Nie, nie, to zostaniemy.
Fajnie te łopatki.
No. Te 280 musisz mi wysłać. <laughs> Uważaj, bo tu masz górkę, kurwa, nic nie widać.
Kurwa, nie widać co za łukiem na autostradzie, panie, to już...
No. Jezu, uważaj, kurwa. Tu już trochę za, ale hamulce ma jebane, dobrze.
Ma dobre hamulce, ma ty.
260 ponad było.
Cyk i 200 z powrotem. <laughs>
<laughs> Oj, tu będzie ostro, uważaj.
Mamy kontrolę trakcji, wszystko?
Wszystko mamy.
Ojebany, ty urwie! Traci przyczepność i przodem i tyłem, ale pełne stabilność.
No ale kurwa ale powiem ci, że przeciążenie na zakręcie było duże. Takie aż nienaturalne, że on powinien już wyjebać dawno.
Naprzód, nie równocześnie raz przodem, raz tyłem tracił.
No. No weź na chwilę przełóż na komfort, pokrętłem.
Sport.
I teraz spróbuj normalnie, no.
To jest komfort?
Tak.
Pierdolnięcie ma takie same.
Tak. A szybciej biegi zmienia i nie redukuje tak. Widzisz, od razu bieg zmienia na wyższy, no ten. No i cichszy jest wydech.
Kurwa, ale tu zapierdalają w tej Warszawie.
No nie?
Niektórych też ciężko wyprzedzić.
No.
A tu jakie spalanie mamy, nie widać. No mniejsza o to.
Wiesz co, trzeba by się tu pobawić tam.
Na komputerach to my się nie znamy.
Nie.
Żeby nie było, na samochodach też się nie znamy, ale to w niczym nie przeszkadza. No, wyświetla mi, że za blisko jadę.
Mhm. To on ci wyświetla, Skoda to krzyczy, kurwa, człowieku. Kurwa, kurwa, co robisz? Idioto, idioto, co robisz?
Kazałem przestawić w serwisie teraz, mówię, weźcie kurwa, przestawcie ten front assist, bo chuj mnie strzeli zaraz, mówię, będę się mijał samochodem, to będzie krzyczał, że za blisko. Jak na światłach na mieście przełącz sobie na S, bo S plus będzie ci szarpał. O, tu jeszcze masz, to jeszcze masz na tor.
To jeszcze włączyłem torowy.
<laughs> Tak. Już tego to nie włączaliśmy, nie.
Ten co go nie wolno, tak?
Upewnij się, że jesteś na torze napisane, kurwa. Mniej więcej.
A wrażenie w Dodge'u było, że mocniej. I ten moment taki stoi, pedał w podłogę, a on się kurwa zastanawia i dopiero tak po pół sekundzie daje ognia. Jakby miał wady wytykać, to się nie nadaje, bo ten nie reaguje na... Słabo, słabo, panie, słabo. <laughs> O, tym można normalnie ruszyć, nie ma problemu.
Tego się po sobie nie spodziewałem. Niby AMG, ale jednak to tylko podrasowany kompakt z przednim napędem i dołożonym tylnym. A jednak auto, za którym tęsknię. Jeździ niesamowicie. Poza osiągami daje ogromną pewność prowadzenia. To może być złudne, ale sprawia wrażenie, że nie ma granic przyczepności. Przyspiesza, skręca, hamuje lepiej niż się spodziewasz. I przy tym wszystkim daje ogromny fun. Gdyby jeszcze dołożyć dźwięk V8 i natychmiastową reakcję na gaz, byłoby to auto doskonałe. A przy tym wszystkim, jeśli tylko masz na to ochotę, to da się tym jechać normalnie, spokojnie. Mimo sztywnego zawieszenia da się tym jeździć na co dzień. W każdym razie ja bym mógł.